Pycha gubi. Znam takich, co po 15 latach niepicia i pomagania innym popłynęli, czego nie życzę. A dziękuję bardzo, że mi nie życzysz, natomiast ja w ogóle takiej opcji nie biorę pod uwagę, dlatego że ja się nad tym nie zastanawiam. Ja się po prostu pewne rzeczy zrozumiałem, pewne rzeczy uzdrowiłem i nie muszę czegoś czymś zagłuszać. Nie muszę zagłuszać używkami, że czegoś nie chcę czuć. Chcę się lepiej poczuć, to muszę się napić, albo coś wziąć, bo się muszę lepiej poczuć, albo bo źle się czuję, albo jestem zmęczony, zestresowany i potrzebuję tego. Ja tego nie potrzebuję. Ja nie potrzebuję do nawiązywania relacji też alkoholu. Wczoraj byłem na imprezie, nie piłem alkoholu, bawiłem się, tańczyłem, inni obok mnie też się bawili, parę osób piło, parę osób nie piło, no i można, no. Każdy robi, co uważa za słuszne, natomiast nie martwię się o to, co zrobię później, bo niczym bym innym się nie zastanawiał, tylko myślał, ojej, a może ja wypiję, a jak wypiję, to co będzie? Nie myślę, nie biorę takiej opcji pod uwagę, bo mnie to po prostu już nie interesuje. Tak jak kiedyś wspomniałem z boksem. Kiedyś mnie interesował. Jak piłem. Jak przestałem pić, przestał mnie interesować. Czy źle go wspominam? Nie, nieraz o niego wspomnę, nieraz spojrzę. Czy coś mi to robi? Nie. Ja wiem, że alkohol uzależnia, ale trzeba przepracować pewne rzeczy, zrozumieć pewne rzeczy, zrozumieć, dlaczego to robiliśmy. Wtedy jest zupełnie łatwiej i nie muszę sobie do końca życia mówić, że muszę uważać i jestem alkoholikiem. Ale uważność zawsze z tyłu głowy jest, tylko ja o tym po prostu nie myślę.